Moi drodzy, właśnie kliknąłem tutaj lewą ręką początek naszej transmisji, bo dzisiaj jest o leworęczności. 10%, podobno 10% populacji to osoby leworęczne, czyli tak jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta osoba tutaj przed ekranem jest leworęczna, a być może tych osób przed ekranem leworęcznych jest więcej, dlatego że mówi się, że wśród osób inteligentnych, u osób kreatywnych jest nadreprezentacja osób leworęcznych. Tak się mówi, czy taka jest prawda, czy to na to wskazują badania naukowe, trudno jest powiedzieć. Witam Was serdecznie. Zachęcam Was do komentarzy, czy może jesteście leworęczni, albo znacie kogoś leworęcznego, z czym to się wiąże, czy faktycznie leworęcznym jest trudniej. A skąd w ogóle ten temat? Jak to się urodziło? Otóż jakiś czas temu mój znajomy Michał spojrzał na moją myszkę i mówi, no tak, Bernardzie, masz fajną myszkę, ale to dla was, praworęcznych. Ja jestem dyskryminowany, ja jestem leworęczny, dla nas nie ma takich produktów, a te, które są, to są dużo droższe. Czy Michał ma rację? Czy faktycznie tak jest, że produkty dla leworęcznych są droższe, a w ogóle to jest ich mało i faktycznie ci, którzy pracują lewą ręką, piszą lewą ręką, mają pod górkę? Trudno powiedzieć. Ja mam doświadczenie sprzed ponad 40 lat, bo jako dzieciak byłem leworęczny, no i wtedy były takie czasy, że jak poszedłem do szkoły, to postanowili mnie przełączyć, tak, przerzucić z lewej ręki na prawą, także potem praktycznie całą karierę szkolną pisałem prawą ręką, pisałem jak kura pazurem, ale to już jest zupełnie inna historia, choć prawdopodobnie z tamtą związana, więc mogę powiedzieć tak, w latach 70. leworęcznym może było trudniej. Czy dzisiaj jest trudniej? Zaraz się o tym przekonamy. Witam serdecznie tych z Was, którzy już tutaj się pojawili. Witam naszego stałego bywalca Dariusza Morawskiego. Witam serdecznie. Witam też tych, którzy tutaj gdzieś sobie dyskretnie oglądają, prawdopodobnie będąc gdzieś już na wyjeździe, na weekendzie, czy może po prostu siedzicie i spędzacie ten czas w domu. Więc jak słyszycie, pretekstem do tego spotkania dzisiejszego był komentarz mojego znajomego Michała, leworęcznego, który uznał, że jest dyskryminowany. Natomiast to nie był jedyny powód. To nie był jedyny powód, dla którego kliknąłem dzisiaj lewą ręką w myszkę i to nie był jedyny powód, dla którego na moim biurku leży taka myszka. Spójrzcie, o tak to wygląda na moim biurku i tutaj mam, jak widzicie, po lewej stronie klawiatury taką ergonomiczną myszkę i nią pracuję. Nie, nie, nie przestawiłem się na lewą rękę. Jeżeli spojrzymy na drugi obrazek, to widzicie, że po prawej stronie mam drugą myszkę. Boże, chłopie, są tacy, co noszą na dwóch rękach zegarki, a ty dwie myszki. Po co ci te dwie myszki? Czy tylko jak eksperyment naukowy? Trochę tak, ale też nie tylko. Prawdopodobnie spotykacie się raz na jakiś czas z publikacjami, które mówią o tym, że i może ciebie czeka leworęczność. No może nie do końca leworęczność, ale obciążanie bardziej lewej ręki niż prawej. Okazuje się, że jesteśmy z tego pokolenia, jestem pierwszym tym pokoleniem, które już całe życie zawodowe spędziło przed ekranami, przed komputerami. No i ta prawa ręka, szczególnie palec wskazujący i kciuk są bardzo, bardzo obciążane. No i tutaj różni ludzie od rehabilitacji mówią, słuchajcie, starajcie się mniej obciążać prawą rękę, starajcie się obciążać lewą. Podchwycili też producenci myszek. Nie raz, nie dwa widziałem na reklamach myszki leworęczne informacje o tym, słuchaj, ta myszka może być też dla ciebie, dlatego że być może musisz też dbać o to, żeby zrównoważyć, żeby dociążać troszkę bardziej też rękę lewą. Natomiast nim tutaj już wejdziemy w te dywagacje o tych myszkach, to spójrzmy, moi drodzy, cóż takiego wy tutaj macie do powiedzenia na dzień dobry. Mój ojciec był leworęczny, w sensie, że wszystko robił lewą ręką, ale pisał prawą. Ja z kolei na odwrót. Za co mnie strasznie tępił. W efekcie potrafię pisać obiema rękoma. I tutaj w szkole pisałem w zeszycie lewą ręką, na tablicy zaś prawą. Dziś potrafię posługiwać się obiema rękami, na przykład używając różnych narzędzi, ale pisanie idzie mi lepiej lewą. Bardzo, bardzo ciekawy przykład. Bardzo serdecznie, Dariusz, tutaj dziękujemy. Tutaj PJ czy PJ, dzień dobry, Good Vibes, dziękuję za powitanie, witam serdecznie. Tutaj Raczyk, witam serdecznie. Także tutaj pogłoski o tym, że wszyscy wybyli w ten czwartek na długi weekend i nikogo nie będzie na spotkaniu ze mną, były przedwczesne. <laughs> Bardzo się cieszę, że jesteś tutaj ze mną na dzisiejszym spotkaniu. No i teraz tak, ja nie tylko posłuchałem tych zgubnych reklam, które mówiły odciąż prawą rękę, ale też zajmij się lewą, ale też posłuchałem swojego organizmu i pomyślałem, dobrze, zobaczę. Po pierwsze zobaczę, czy faktycznie odciążenie prawej ręki na rzecz lewej pomoże, a po drugie zobaczę, czy Michał ma rację, że to naprawdę jest bardzo trudno, żeby znaleźć porządną myszkę dla leworęcznych. No, można by powiedzieć tak zdroworozsądkowo, no prawdopodobnie Michał mógłby mieć rację, no bo skoro mówi się, że w populacji tych leworęcznych jest, no tutaj polskojęzyczna Wikipedia pisze, że jest między 8 a 15%, anglojęzyczna pisze, że jest około 10% populacji osób leworęcznych, no więc patrząc na zasadę podaży i popytu, no to skoro popyt będzie tylko z 1/10 populacji, to pewno ta podaż będzie mniejsza, koszty produkcji droższe i domyśliłbym się, że Michał może będzie miał rację, że te myszki dla leworęcznych będą droższe i będą trudniej dostępne. Tutaj już nie chcę Was tak naprawdę wkręcać mocno w czytanie o leworęczności. Tutaj w artykule na Wikipedii, który czytałem przed naszym spotkaniem, polskiej Wikipedii, oczywiście jak to w polskim dorobku naukowo-publicystycznym, jakie trudności, jakie przesądy, jak to w świecie zwierząt. Natomiast w pragmatycznej Wikipedii amerykańskiej co widzimy? Widzimy, jaki ma związek leworęczność z muzyką, ze stanem zdrowia, z dochodami, z płcią, z seksualnością, ze śmiertelnością, z pamięcią i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj, jakby ktoś chciał sobie ciekawostki o leworęczności poczytać, to radzę raczej w Wikipedii anglojęzycznej, ewentualnie sobie przełączyć tutaj na tłumaczenie na język polski i sobie przeczytać. Ciekawe, ciekawe materiały, które mogą być budujące dla takich osób jak Dariusz, który mówił o tym, że ma też lewe ręce rozwinięte. Tutaj mamy też głos inżynier Mariusz Stanek. Dzień dobry. W lewej mam manipulator i klawiaturę numeryczną, w prawej mysz. No właśnie, i tutaj <laughs> moje biurko poniekąd jest czymś podobnym. Można by powiedzieć, że ta myszka po lewej stronie to jest pewnego rodzaju manipulator, to znaczy jeżeli potrzebuję gdzieś przewinąć coś, przejść gdzieś po jakichś różnych ekranach, no to tą lewą jestem w stanie sobie sprawnie radzić. Natomiast no, mimo że prawdopodobnie z urodzenia byłem mańkutem, jak moja babcia mówiła, czyli leworęcznym, to jednak po tych latach treningu edukacyjnego to jednak prawą ręką wygodniej jest mi robić różne rzeczy na komputerze. No dobra, no moi drodzy, to w takim razie jak to jest? Jak to jest z tymi myszkami, czyli jaki jest wybór dla leworęcznych? No ta myszka, którą wam pokazywałem, która tutaj leży u mnie na biurku, no to jest myszka, która jest dobrą myszką, zresztą spójrzmy sobie na nią. Ani nie była trudna do dostania, ani nie była szczególnie droga. No spójrzcie, jest to taka myszka pionowa, kosztowała około 70 zł, więc tutaj mogę powiedzieć Michałowi, no Michał, no co ty opowiadasz? No jest przyzwoita myszka za 70 zł, tak, jest to myszka na kablu, jej wersja bluetoothowa pewno kosztuje około 90 zł, no ale jest to myszka dostępna. Myszka firmy, o której wcześniej nigdy nie słyszałem, firma Perixx. Jak gdzieś zobaczyłem na pudełku, tam było napisane Germany, także firma niemiecka, no tam taka jest niemiecka mniej więcej jak ta prostownica, którą niedawno gdzieś na OLX-ie wystawiłem starą, która ktoś dzwonił i mówi, proszę pana, pan to sprzedał, ale to jest niemieckie czy nie niemieckie? Bo ja tam widzę, że jest niemieckie, a tam potem na metce jest napisane Made in China. Ja mówię, no panie, no to jest takie niemieckie jak wszystko, prawda, że jest napisane dużymi literami, że wymyślone w Niemczech, ale zrobione w Chinach, podobnie ta myszka, także Perixx chiński czy niemiecki, ale było dość dużo dobrych recenzji, stwierdziłem, że dam jej szansę i ją zakupiłem i ją testuję od dłuższego czasu, no tam od kilku tygodni, prawda, i całkiem się sprawdza. No w związku z tym Wypadałoby zadać sobie pytanie, czy gdyby ta myszka nie była dla Michała, nie była dla osoby leworęcznej, ale była dla osoby praworęcznej, to czy ona by kosztowała więcej, czy by kosztowała mniej? No to słuchajcie, spojrzałem tutaj szukając produktów prawo-leworęcznych tej firmy, jest odpowiednik tej samej myszki, odpowiednik bezprzewodowy, który tutaj kosztuje tam no mniej więcej około stówki. No i spójrzcie, z literką L, czyli dla leworęcznych, kosztuje 96 zł, dla praworęcznych, czyli bez literki R, kosztuje 95 zł. Można by powiedzieć, mamy tutaj zaprzeczenie tego, że produkt dla osoby leworęcznej będzie droższy. No, w tym przypadku droższy nie jest. I tutaj w międzyczasie nasz gość z Frankfurtu, o ile dobrze kojarzę, mówi Perixx, dość popularny w niemieckich marketach. Tak, ja go odkryłem na jakichś forach dyskusyjnych, wprawdzie anglojęzycznych, ale być może właśnie gdzieś z Niemiec. I potem faktycznie znalazłem gdzieś na Amazonie, znalazłem w jakichś tam sklepach online'owych, zresztą w Polsce też, w sieciówkach elektronicznych też widziałem właśnie, że tej firmy Perixx produkty są. Nawet się o mało nie skusiłem na klawiaturę ergonomiczną tej firmy, ale koniec końców jak zobaczyłem relację jakości do ceny, to wybrałem jednak mojego ulubionego Logitecha. Ale tutaj jeśli chodzi o tą myszkę tego Perixa, złego słowa nie powiem, jeśli chodzi o tą relację jakości do ceny, całkiem nieźle. Ale przejdźmy tutaj do meritum, czyli no, do tego pytania Michała, czy tej tezy Michała, że płacimy więcej, tak? No, czy leworęczni płacą więcej? No, w tym przypadku nie płacą więcej. No dobra, no ale to tak naprawdę jedna myszka wiosny nie czyni. Spójrzmy na inne klawiatury, na inne myszki, przepraszam. Na przykład tutaj firma Logitech ma produkt, który nazywają Logitech Signature. No i chwalą się, że oni też myślą ciepło o osobach leworęcznych, w związku z tym mają tą myszkę w wersji leworęcznej, 149 zł, a zobaczymy dla prawych, 149 zł dla praworęcznych. Znowu tutaj łamiemy, tak, tezę Michała, że ale leworęczny musi zapłacić więcej. Dokładnie tyle samo, drogi Michale, zapłacisz. 149 zł, czy leworęczna wersja, czy praworęczna. Dobra, szukamy dalej. Szukamy dalej. Kolejny produkt firmy Logitech, już taki troszkę z wyższej półki, czyli Logitech Lift Vertical, czyli ta myszka wertykalna dla leworęcznych, 329 zł. No tak, te wertykalne, te ergonomiczne produkty Logitecha kosztują, a praworęczni koledzy czy koleżanki ciem czarnego modelu nie ma, a gdyby kupowali biały, zapłaciliby też 329 zł. Można by powiedzieć, mamy tu w tym momencie obaloną tezę na temat tego, że leworęczni płacą więcej. No przynajmniej w tych produktach, które tutaj zobaczyłem, w ogóle nie widać, żeby leworęczni mieli płacić więcej.
No dobra, dobra, ale tak naprawdę, moi drodzy, ale jaki jest wybór? Jaki jest wybór dla tych, którzy chcą skorzystać z produktów leworęcznych? No bo tutaj, drogi Bernardzie, wybrałeś jakąś niereprezentatywną próbkę produktu, wybrałeś sobie jakiś produkt Perixxa, którego używasz, pokazałeś nam, że tyle samo kosztuje dla prawej i lewej ręki, pokazałeś kilka przykładów Logitecha. Czy to tak naprawdę pokazuje nam cały rynek? Całego rynku nam nie pokazuje, natomiast możemy znowu w sposób dość wybiórczy, ale mi się wydaje, że w miarę rzetelny, rzucić okiem na stronę firmy Logitech i oni tutaj mają w dziale myszki możliwość wskazania myszki praworęczne i leworęczne. No to zobaczmy, ileż tu myszek praworęcznych mamy, czyli takich, które będą tylko i wyłącznie dla osób na prawą rękę. No, widzicie, kilkanaście myszek tutaj nam przed ekranem przeskoczyło. No dobrze, to teraz zmieńmy wybór. Aktualna oferta oczywiście, bieżący sezon, no bo to przecież strona producenta. Myszki dla leworęcznych dwie. Dwie. A, <laughs> no to mamy cię, Bernardzie. Pokazałeś nam przed chwilą właśnie dwie myszki Logitecha na Amazonie. Tak, pokazałeś nam Lift pionową i Signature i to są jedyne dwie myszki, którą ma Logitech. No i jednak okazuje się, że Michał trochę racji miał, także tych produktów dla osób leworęcznych no, nie ma aż tak dużego wyboru. To prawda, natomiast niekiedy na pudełkach tych produktów opisanych po angielsku mamy to ten łamaniec językowy, to słowo ambidextrous. Nawet tutaj fonetycznie napisałem, żeby spróbować przynajmniej to wypowiedzieć mniej więcej tak, jak Anglosasi mieli w zamyśle. Ale co to oznacza? No to oznacza po prostu stare, dobre, polskie oburęczne, dostosowane do obu rąk. I słuchajcie, moi drodzy, okazuje się, że już nie tylko w ofercie Logitecha, ale praktycznie w większości firm, jeżeli wrzuciłem w wyszukiwarkę produkty oburęczne, to spójrzcie, mamy tych produktów oburęcznych tutaj na stronie Logitecha mniej więcej tak samo dużo jak praworęcznych. Co to znaczy, że jakiś produkt jest oburęczny? No to znaczy, że jest w taki sposób zbudowany, jest tak symetrycznie ułożony, że nie ma żadnych szczególnych przycisków inaczej ułożonych po prawej czy po lewej stronie. Tutaj dobrym przykładem jest popularna Pebble, prawda, myszka Pebble Logitecha. No i spójrzcie, tutaj z boku Pebble żadnych guzików nie ma, ma dwa przyciski na górze, no i teraz ten lewy z prawym można dowolnie konfigurować. To jest myszka, która tak samo może pracować dla osób prawo, jak i leworęcznych. Tak? I tutaj można powiedzieć, że to jest jakaś podpowiedź, czy to jest jakiś kierunek. Dlatego też dzisiaj na okładce naszego materiału, gdy tutaj przygotowywałem na nasze spotkanie, no to wrzuciłem właśnie te trzy myszki, prawda? Po środku wrzuciłem tego Perixxa, tego, którego używam. Po prawej wrzuciłem tego, no może nie Rolls Royce'a, ale taką lepszą myszkę Logitecha, czyli tą wertykalną, a po lewej coś, co nie jest dla leworęcznych, co jest dla oburęcznych, prawda, czyli myszkę Pebble. Notabene, jak zwykle tutaj w opisie po prostu tego materiału to znajdziecie te linki do tych myszek. Oczywiście linki podaję tutaj do Amazona, nie tylko dlatego, że ceny tam są korzystniejsze niż w innych sklepach, ale też dlatego, że po prostu jestem u nich w afiliacji, więc jeżeli już macie coś tam kupić, kupilibyście przez nich, to zawsze parę groszy zasila ten kanał, także to oczywiście te linki tutaj w opisie po pierwsze będą dla Was ułatwieniem, po drugie będą też wsparciem kanału, jeżeli macie taką ochotę. To tak a propos tego mango, tak, bo mówię mango dlatego, że kiedyś mieliśmy spotkanie na temat plecaka ewakuacyjnego, mówiliśmy, co warto w tym plecaku zrobić, no i mimo wielu różnych miłych komentarzy. Jeden komentarz się pojawił, gdzie ktoś napisał tak, telewizja Mango, pokazujesz po prostu sklepik, co należy kupić. No poniekąd tak, ten kanał technologiczny jest takim troszkę telewizją, jest taką telewizją Mango, no bo wam pokazuję konkretne rozwiązania, doradzam, co kupić, czy pokazuję, co ja kupiłem i wiem, że część z was po prostu idzie tym tropem, także tu w ramach telewizji Mango w opisie macie moim zdaniem dobre linki do dobrego sklepu, jeśli chodzi o te materiały. Dobrze, i to można powiedzieć, że wyczerpuje w większości tą tezę, którą chciałem dzisiaj zweryfikować, czyli po pierwsze, czy osoby leworęczne płacą więcej. No jeśli chodzi o myszki, nie widzę, żeby te myszki dla leworęcznych, przynajmniej tych marek, które widziałem, żeby kosztowały więcej. Czy jest wybór dla leworęcznych? Tak, tu trzeba przyznać, jest mniejszy wybór dla leworęcznych niż dla praworęcznych, ale na szczęście okazuje się, że jest bardzo duża grupa produktów dla osób oburęcznych. Także to jeśli chodzi o takie moje poszukiwanie odpowiedzi na to, jak to z osobami leworęcznymi i z technologią, z komputerami. Można powiedzieć tak, ale to komputery się nie kończą na myszkach. To prawda, nie kończą się na myszkach, natomiast no, Klawiatura w większości sytuacji nie będzie problemem dla osoby leworęcznej. Co więcej, w przypadku na przykład takiej klawiatury, jaką ja używam, to można by nawet powiedzieć, że osoba leworęczna może być bardziej zadowolona, dlatego że spójrzcie, po prawej stronie tej klawiatury mamy klawisze numeryczne, więc tutaj, żeby wykonać ruch od pisania tekstu do myszki, no to musisz przeskoczyć nad tą warstwą, tą klawiaturą numeryczną, natomiast po lewej stronie od razu przeskakujesz do myszki. Notabene podobne klawiatury ergonomiczne, tylko firmy bodajże Microsoft, wyglądają w taki sposób, że po prostu klawiatura numeryczna jest osobną dopinaną klawiaturą, czyli masz tą przestrzeń po lewej i po prawej stronie taką samą. Dobrze. Moi drodzy, jeżeli macie jeszcze jakieś komentarze, chcielibyście się podzielić, czy gdzieś tam może storpedować te moje weryfikacje tez Michała, czyli pierwszej tezy, czy leworęczni płacą więcej, drugiej tezy, czy leworęczni mają mniejszy wybór, to zapraszam tutaj do dyskusji w ramach tego okienka czatowego w czasie naszego dzisiejszego spotkania. Natomiast ci z Was, którzy oglądają ten materiał później, oczywiście komentarze tutaj w materiale na YouTubie zawsze są mile widziane. Jak już widzicie po tych komentarzach, które są pod innymi filmami, które są to żywe dyskusje, uczestniczę w nich, odpowiadam i wciągam Was też w rozmawianie, także zachęcam. Mam nadzieję, że tu dzisiaj wszystko w porządku, jeśli chodzi o naszą transmisję, bo ci z Was, którzy byli przed tygodniem na spotkaniu, gdzie mówiliśmy o smartfonie przy rowerze, to już po transmisji zdałem sobie sprawę, że mieliśmy taki nieprzyjemny rozjazd obrazu z dźwiękiem. Nikt tego nie sygnalizował, no więc potem przemontowałem ten materiał, on już zawisł, który jest jakby dobry, ale dzisiaj trzymając tutaj kciuki, wszystko póki co dobrze i mam nadzieję, że tak będzie, że też nie przez przypadek, dlatego że troszkę zmieniłem te połączenia, wyciągnąłem naukę z tej nauczki ubiegłotygodniowej. Moi drodzy, widzę, że wciąż jesteście, tutaj patrzę na licznik osób, które oglądają ten film, wciąż tutaj ze mną jesteście, ale widzę, że to, co wam powiedziałem, prawdopodobnie już gdzieś tam was zatkało informacyjnie, bo nie ma komentarzy, ale bardzo dziękuję za te komentarze, które żeście udzielili, za komentarze i za świadectwa tych z was, którzy tutaj mówili co nieco o swojej leworęczności. I tak jak mówiłem na wstępie, nawet jeżeli w tej chwili pracujesz prawą ręką, piszesz prawą ręką, to może się okazać, że warto dać sobie szansę wykonywać więcej czynności lewą ręką, szczególnie jeżeli są to czynności nie tak precyzyjne jak na przykład operowanie jakimś szczegółowym urządzeniem czy pisanie odręczne, bo to koniec końców może być lepsze dla twojej prawej ręki, która w dobie komputerów, w dobie myszki, przewijania na myszce, przewijania na ekranach smartfonów, ta prawa ręka zwykle jest mocno obciążona. Moi drodzy, nie widzę, nie słyszę więcej komentarzy, wobec tego bardzo Wam serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym spotkaniu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i pogodnie Was pozdrawiam.